Metal jęknął, rozdzierając nocną ciszę. Pęknięcie biegło przez spawy jak złośliwy uśmiech, pochłaniając kolejne milimetry stali. Na spokojnych wodach portu S S Schenectady załamał się w pół, jakby niewidzialny olbrzym złamał go niczym zapałkę. Nikt nie rozumiał przyczyny, nikt poza kobietą o spracowanych dłoniach i oczach, które widziały więcej niż inżynierowie z ich wykresami. Absurdalny trik spawacza miał zmienić los wojny na morzu. Zimowe powietrze kłuło w płuca, wdzierając się pod cienką kurtkę Bessie Hamill, gdy przekraczała bramę stoczni Richmond w Kalifornii. Nad nią majaczyły gigantyczne szkielety okrętów Liberty, lśniące w bladym świetle reflektorów. Metaliczny zapach spawu mieszał się z wonią morskiej soli, tworząc charakterystyczną mieszankę, którą nosiła na swojej skórze i ubraniach. Dudniące echo młotów i syk palników wypełniały powietrze, tworząc wojenną symfonię produkcji, która nigdy nie ustawała. Spojrzała na swoje dłonie, popękane, poznaczone drobnymi bliznami od iskier i rozgrzanego metalu. Przed wojną nigdy nie pomyślałaby, że będzie pracować w stoczni. Teraz, po osiemnastu miesiącach na nocnej zmianie, znała każdy cal konstrukcji okrętów Liberty. Pamiętała dumę, która wypełniała ich serca, gdy pierwszy statek zwodowano po zaledwie czterdzieści dwóch dniach zamiast ośmiu miesięcy. Gazety nazywały to cudem przemysłowym, triumfem amerykańskiej produkcji. Ale Bessie widziała coś, czego nie dostrzegali inżynierowie ze swoimi kalkulatorami i wykresami. W kącie stołówki robotniczej, gdzie kobiety z nocnej zmiany grzały swoje termosy z kawą, wisiała mapa północnego Atlantyku. Czerwone pineski oznaczały miejsca, gdzie okręty Liberty ulegały awariom. Z każdym tygodniem przybywało ich coraz więcej. Szeptano o statkach, które pękały na pół podczas sztormów, o załogach, które znikały w lodowatych głębinach. Oficjalnie przypisywano to niemieckim torpedom, lecz Bessie znała prawdę. Stal załamywała się sama z siebie, jakby zmęczona własnym istnieniem. Gdy przekraczała próg swojego stanowiska pracy, zauważyła grupkę mężczyzn w garniturach stojących nad rozłożonymi na stole planami. Mówili podniesionym głosem, wskazując na schematy. W powietrzu wisiało napięcie. Przez szybę dostrzegła wycinek gazety z nagłówkiem o S S Schenectady, okręcie, który przełamał się na pół stojąc w porcie, bez sztormu, bez torpedy, bez ostrzeżenia.
Cisza przed burzą. Niezrozumiała katastrofa. Ich twarze były blade, oczy podkrążone od bezsenności. Bessie rozpoznała ten wyraz twarzy, bezsilność. Tę samą bezsilność czuła, gdy metal pod jej palcami wydawał się żyć własnym życiem, gdy spawy, które miały być niezniszczalne, kryły w sobie ziarno zniszczenia. Wiedziała już, że dzisiejsza noc zmieni wszystko. Czuła to w kościach, tak jak czuła nadchodzący deszcz w swoich starych złamaniach. Niezauważona wzięła kask i rękawice, ruszając w kierunku niedokończonego kadłuba. Za nią, w mroku stoczni, rozległ się przeraźliwy jęk metalu. Kolejna niewidzialna rana otworzyła się w sercu stalowego giganta. Błyski spawarki Bessie rozświetlały wnętrze kadłuba niczym błyskawice zamknięte w metalowej klatce. Każde uderzenie łuku elektrycznego ujawniało na moment surowy, industrialny krajobraz wewnętrznej struktury statku. Potężne wręgi wyłaniały się z mroku i znikały jak żebra prehistorycznego potwora. Powietrze wypełnione było zapachem rozgrzanego metalu i ozonem, a krople potu spływały po jej karku mimo chłodu panującego w stoczni. Procedury były jasne i niepodważalne. Spawać od krawędzi do środka, długimi, równymi liniami. Tak uczyli ich inżynierowie, tak nakazywały podręczniki. Bessie pracowała metodycznie, ale jej umysł krążył wokół problemów z pękającymi kadłubami. Każdego dnia docierały nowe raporty o statkach Liberty rozsypujących się na północnym Atlantyku. Szeptano, że to niemiecka sabotaż, ale ona wiedziała lepiej. Stal mówiła do niej językiem, którego nie uczono na uniwersytetach. W przerwach między spawami przesuwała palcami po chłodnym metalu, czując pod opuszkami niemal niezauważalne naprężenia. Metal nie był martwą materią, jak sądzili inżynierowie. Żył, reagował, pamiętał. Każdy szew, każde połączenie, każdy gwałtowny skok temperatury zostawiał w nim niewidoczne blizny. Bessie dostrzegała wzór tam, gdzie inni widzieli tylko przypadkowe awarie. Była jak lekarz, który widzi symptomy choroby, zanim ta się w pełni rozwinie. Kiedy jej zmiana dobiegała końca, usłyszała podniesione głosy. W biurze głównego inżyniera paliło się światło mimo wczesnych godzin porannych. Przez uchylone drzwi dostrzegła mapy rozłożone na stole, czerwone znaczniki rozsiane po Atlantyku jak krople krwi. Henry Kaiser, potężny przemysłowiec stojący za programem Liberty Ship, uderzał pięścią w stół. Jego zwykle opanowany głos drżał z frustracji.
Musimy znaleźć przyczynę. Nie możemy wysyłać naszych chłopców na statki, które rozpadają się same z siebie. Za nim na tablicy wisiało zdjęcie S S Schenectady, dumnego okrętu, który teraz leżał złamany jak zabawka porzucona przez znudzone dziecko. Temperatura wody w porcie wynosiła zaledwie siedem stopni Celsjusza. Bessie poczuła, jak po plecach przebiega jej dreszcz zrozumienia. To nie był przypadek, to była odpowiedź. Zimna woda, naprężenia uwięzione w spawach, ostre narożniki włazów, koncentrujące siły niczym soczewka skupiająca promienie słoneczne. W drodze do szatni mijała niekończące się rzędy części czekających na montaż. Zatrzymała się przy stercie metalowych płyt. Dotknęła jednej z nich, czując chłód stali pod palcami. Zamknęła oczy, wyobrażając sobie przepływ ciepła, wędrówkę atomów, taniec molekuł, gdy metal stygnie. Wiedziała już, co trzeba zrobić. Musiała tylko znaleźć kogoś, kto zechce wysłuchać spawaczki z nocnej zmiany. Poranek przyniósł mgłę tak gęstą, że pochłaniała kontury stoczni, pozostawiając jedynie zarysy okrętów wyłaniające się z bieli jak widma. Bessie siedziała w zakładowej kantynie, kreśląc palcem niewidzialne linie na powierzchni metalowego stołu. Przed nią leżała pusta kartka wyrwana z notatnika i ołówek stolarki. Dookoła robotnicy z porannej zmiany jedli pośpiesznie śniadanie, rozmawiając przyciszonym głosem o kolejnych raportach z Atlantyku. Każdy z nich miał kogoś, brata, syna, przyjaciela, na jednym z tych kruchych okrętów. Dlaczego nikt tego nie widzi? Myślała, szkicując przekrój kadłuba. Spawanie długich sekcji od krawędzi do środka tworzyło pułapkę. Metal kurczył się podczas stygnięcia. Uwięzione naprężenia nawarstwiały się z każdym spawem, czekając tylko na impuls. Nagłe ochłodzenie wody północnego Atlantyku, sztorm, ostre krawędzie włazów działające jak karby. Wbiła czubek ołówka w papier tak mocno, że grafit pękł. Tak właśnie pękała stal, gdy naprężenia przekraczały punkt krytyczny. Za oknem kantyny powietrze wibrował od dźwięku nitownic i młotów. Feeria iskier spadała kaskadami z górnych pokładów budowanego statku. W powietrzu unosił się zapach smaru, morskiej soli i mokrego betonu. Bessie wiedziała, że każdy nowy okręt opuszczający stocznię nosi w sobie ziarno zniszczenia. Każdy z tych pięknych, nowoczesnych okrętów został stworzony, by umrzeć, niczym piękne motyle żyjące tylko jeden dzień. Po drugiej stronie kantyny dostrzegła Johna Ramseya, młodego inżyniera, który jako jedyny czasem rozmawiał z robotnikami, pytając o ich doświadczenia. Widziała, jak przegląda raporty, marszcząc czoło.
Wahała się przez chwilę, po czym wstała, ściskając w dłoni swój prowizoryczny szkic. Niepisana hierarchia stoczni nie przewidywała, że spawaczka, a już na pewno kobieta, będzie podsuwać rozwiązania inżynierom. Ale to nie był czas na respektowanie niepisanych zasad, nie gdy na szali leżało życie marynarzy. Panie Ramsey, zaczęła, starając się, by jej głos brzmiał pewnie. Mam teorię na temat pęknięć w okrętach Liberty. Młody inżynier podniósł wzrok zaskoczony. W jego oczach dostrzegła zmęczenie i coś jeszcze. Desperację człowieka, który wyczerpał wszystkie znane sobie rozwiązania. Wykonuję spawy od osiemnastu miesięcy. Metal mówi do mnie i mówi, że robimy to źle. Spawamy w niewłaściwym kierunku, zamykając stres wewnątrz konstrukcji. Ramsey patrzył na nią przez długą chwilę. Powietrze między nimi wydawało się gęste od napięcia. Za oknami kantyny rozległ się głuchy odgłos upadającego ciężkiego przedmiotu, a po nim przekleństwa robotników. Świat poza ich rozmową toczył się swoim rytmem. Wojna nie czekała, produkcja nie mogła zwolnić. Pokaż mi, powiedział wreszcie, wskazując na szkic w jej dłoni. Tak rozpoczęła się najdłuższa zmiana w życiu Bessie Hamill. Zmiana, która miała odmienić losy wojny na Atlantyku. Warsztat eksperymentalny znajdował się na uboczu głównej hali produkcyjnej. Niewielkie pomieszczenie wypełnione narzędziami i sprzętem spawalniczym. Powietrze drgało od gorąca buchającego z pieców, a zapach topionego metalu wypełniał każdy zakamarek. Przez zakurzone okna wpadało blade światło zimowego popołudnia, mieszając się z błękitnym blaskiem łuku elektrycznego. Bessie stała przy stole warsztatowym, otoczona przez grupę sceptycznych inżynierów i przedstawicieli kierownictwa stoczni. Henry Kaiser, człowiek, który zrewolucjonizował budownictwo okrętowe, spoglądał na nią z mieszaniną zaciekawienia i niedowierzania. Jego masywna sylwetka rzucała długi cień na betonową podłogę. Obok niego stał główny inżynier projektu, którego twarz nie wyrażała nic poza zmęczeniem wielomiesięcznymi niepowodzeniami. W kącie pomieszczenia młody Ramsey przygotowywał płyty testowe, unikając spojrzeń swoich przełożonych. Ryzykował swoją reputację, doprowadzając do tego spotkania. Proszę pokazać nam ten absurdalny trik, powiedział Kaiser, a w jego głosie pobrzmiewała nuta desperacji człowieka, który wyczerpał wszystkie konwencjonalne rozwiązania. Bessie wzięła głęboki oddech, czując zapach ozonu i rozgrzanego metalu. Ręce jej drżały, ale gdy chwyciła palnik, stały się nagle pewne i stabilne, jak zawsze podczas pracy. To był język, który znała najlepiej. Język ognia i stali. Konwencjonalne metody nakazują spawać od krawędzi do środka.
Zaczęła, wskazując na standardową płytę testową. To zamyka naprężenia wewnątrz konstrukcji jak w pułapce. Gdy statek trafia na zimne wody północnego Atlantyku, stal staje się krucha. Ostre narożniki włazów działają jak koncentratory naprężeń. To idealne warunki do katastrofy. Za oknem słychać było odległy grzmot. Nadciągała burza, pierwsza od tygodnia. Krople deszczu zaczęły uderzać o szyby, tworząc nieregularny rytm wtórujący jej słowom. Opuściła maskę spawalniczą na twarz, a świat wokół niej zniknął, zastąpiony przez rozjarzoną rzeczywistość spawu. Na przygotowanych przez Ramseya płytach zademonstrowała swoją metodę – spawanie od środka na zewnątrz, w krótkich, kontrolowanych odcinkach. Pozwalało to naprężeniom rozproszyć się naturalnie, zamiast kumulować w centralnych punktach konstrukcji. Gdy skończyła i podniosła maskę, zobaczyła, że Kaiser pochyla się nad płytami, badając szwy z intensywnością drapieżnika wpatrującego się w ofiarę. To sprzeczne ze wszystkimi podręcznikami, mruknął główny inżynier, kręcąc głową. Bessie poczuła, jak nadzieja, którą budowała przez cały dzień, zaczyna się kruszyć. Ale wtedy Ramsey wystąpił naprzód, trzymając w ręku raport z badań metalurgicznych. Przeprowadziliśmy wstępne testy naprężeń. Płyty spawane metodą pani Hamil wykazują o trzydzieści cztery procent mniejsze naprężenia resztkowe. To może być przełom, którego szukamy. Kaiser wyprostował się powoli, a jego oczy zabłysły determinacją. Przygotujcie pełnowymiarowy test. Chcę wyniki jeszcze przed końcem tygodnia. Jeśli to zadziała. Nie dokończył, ale wszyscy w pomieszczeniu wiedzieli, co stało na szali. Na zewnątrz grzmot przetoczył się nad stocznią, a wiatr uderzył w okna z nową siłą, jakby sama natura chciała być świadkiem tego momentu. W głównej hali stoczni zapanowała dziwna cisza, zwykle wypełniona kakofonią dźwięków, uderzeniami młotów, sykiem palników, warkotami wciągarek, teraz pogrążona była w napiętym oczekiwaniu. Zimne światło lutowego poranka wpadało przez wysokie okna, tworząc jasne plamy na betonowej posadzce. Powietrze przesiąknięte było zapachem morza, metalu i niepewności. Bessie stała w grupie robotników zgromadzonych wokół ogromnego zbiornika wypełnionego lodowatą wodą. W zbiorniku umieszczono dwie identyczne sekcje kadłuba. Jedną spawaną konwencjonalną metodą, drugą według techniki zaproponowanej przez Bessie. Obie zostały poddane równym obciążeniom symulującym naprężenia, jakich doświadczają statki na wzburzonym Atlantyku. Temperatura wody utrzymywana była na poziomie pięciu stopni Celsjusza.
Dokładnie takiej, jaką notowano w miejscach, gdzie dochodziło do najpoważniejszych awarii okrętów Liberty. Nad zbiornikiem pochylał się Henry Kaiser oraz komisja inżynierów i ekspertów metalurgii. Zaczynamy test obciążeniowy, ogłosił kierownik laboratorium, podnosząc rękę. Hydrauliczne siłowniki zaczęły powoli zwiększać nacisk na obie sekcje. Bessie zacisnęła dłonie tak mocno, że pobielały jej knykcie. Czuła ciężar spojrzeń wszystkich zgromadzonych, niektóre pełne nadziei, inne sceptyczne, jeszcze inne otwarcie wrogie. Kobieta z nocnej zmiany, która ośmieliła się podważyć autorytet inżynierów z najlepszych uczelni. Za jej plecami szeptano, że to strata czasu i zasobów, że wojna nie czeka. Trzask! Pierwszy dźwięk rozszedł się echem po hali. Sekcja spawana tradycyjną metodą zaczęła wykazywać oznaki naprężeń. Drobne pęknięcie pojawiło się przy jednym z narożników, rozszerzając się błyskawicznie niczym błyskawica przeszywająca nocne niebo. Kolejny trzask, głośniejszy i bardziej złowieszczy. Metal protestował, wyginał się, aż w końcu ustąpił. Sekcja pękła, uwalniając fontannę lodowatej wody, która rozprysnęła się po najbliżej stojących obserwatorach. Tymczasem druga sekcja, ta wykonana według metody Bessie, trwała niewzruszona pod tym samym obciążeniem. Siłowniki kontynuowały nacisk, przekraczając już o trzydzieści procent wartości, przy których pierwsza sekcja uległa zniszczeniu. Bessie słyszała, jak jej własne serce bije w rytmie hydraulicznej pompy. Gdzieś w tle rozległy się pierwsze oklaski. Młody Ramsey uśmiechał się szeroko, kiwając głową w jej kierunku. Henry Kaiser podszedł do niej powoli. Jego twarz nieczytelna jak zawsze. Wokół nich rozgorzała dyskusja. Inżynierowie analizowali wyniki, kreślili wstępne plany modyfikacji, obliczali koszty i czas potrzebny na wdrożenie zmian. W powietrzu wisiało coś więcej niż tylko zapach morza i metalu. Wisiała nadzieja. Nadzieja, że można naprawić fundamentalny błąd, że można ocalić tysiące istnień. Pani Hamill, głos Kaisera przebił się przez gwar. Właśnie uratowała pani program Liberty Ship. Podał jej rękę, a w jego oczach błyszczało coś, czego nigdy wcześniej u niego nie widziała. Szacunek. Od dzisiaj wszystkie spawy będą wykonywane pani metodą. Ponadto wprowadzimy zaokrąglone narożniki włazów i nowy stop stali o zwiększonej odporności na kruchość w niskich temperaturach. Za oknem stoczni niebo zaczęło się przejaśniać. Pierwsze promienie słońca przebijały się przez chmury, rozświetlając halę produkcyjną złotym blaskiem.
Bessie poczuła łzy napływające do oczu, gdy spojrzała na swoją ekipę z nocnej zmiany, kobiety i mężczyzn, którzy jak ona znali prawdziwy język stali. Czerwcowe słońce odbijało się od powierzchni wody w porcie Richmond, tworząc migotliwy wzór na burcie nowo ukończonego okrętu. S S Benjamin Warner lśnił świeżą farbą, gotowy do wodowania zaledwie pięć dni i jedenaście godzin po położeniu stępki. Wokół kadłuba gromadziły się tłumy, robotnicy stoczni, oficjele, reporterzy, rodziny marynarzy. W powietrzu unosił się zapach farby, morskiej soli i czegoś jeszcze – dumy. Nie była to już ta sama duma, która towarzyszyła pierwszym okrętom Liberty, naiwna i nieświadoma ukrytych wad. To była duma hartowana w ogniu porażek i odkryć. Bessie stała nieco na uboczu, obserwując ceremonię wodowania. Jej dłonie, wciąż poznaczone bliznami od iskier i rozgrzanego metalu, spoczywały spokojnie złożone. Na piersi lśniła skromna odznaka kierownika zespołu spawaczy. Awans, który przyszedł wraz z uznaniem jej metody. Obok niej stali jej współpracownicy z nocnej zmiany, teraz podniesieni do rangi instruktorów. Za nimi rozciągała się panorama stoczni, dziesiątki kadłubów w różnych stadiach budowy, każdy spawany nową metodą, każdy z zaokrąglonymi narożnikami włazów. W hali obok, widocznej przez otwarte drzwi, pracowały ogromne piece do odprężania cieplnego sekcji. Innowacja wprowadzona na jej sugestię. Dodatkowy krok w procesie produkcji, który eliminował resztki naprężeń uwięzionych w konstrukcji. Koszt i czas były znaczące, ale jak powiedział Kaiser podczas jednego z zebrań, lepiej stracić dzień na odprężanie niż okręt na dnie oceanu. Nowy stop stali, specjalnie opracowany, by wytrzymać temperatury do minus piętnastu stopni Celsjusza bez utraty elastyczności, stanowił ostatni element układanki. Henry Kaiser wygłaszał przemówienie, wymieniając statystyki produkcji i znaczenie programu Victory Ship dla wysiłku wojennego. Nie wspomniał o spawaczce z nocnej zmiany, której intuicja zmieniła bieg historii. Bessie nie czuła jednak goryczy. Wiedziała, że jej prawdziwe zwycięstwo zapisane jest w każdym szwie, w każdym zaokrąglonym narożniku, w każdym bezpiecznie dostarczonym ładunku. Jej zwycięstwo było widoczne w oczach marynarzy, którzy nie musieli już drżeć przed każdym sztormem na północnym Atlantyku. Gdy ceremonia dobiegła końca i tłumy zaczęły się rozchodzić, podszedł do niej młody dziennikarz. Pani Hamill, John Mitchell z Richmond Chronicle. Słyszałem, że to pani zasugerowała zmianę metody spawania. Czy mogłaby pani opowiedzieć o tym naszym czytelnikom? Bessie zawahała się, nieprzyzwyczajona do uwagi. Za nią otworzyły się drzwi biura projektowego, a młody Ramsey, teraz awansowany na zastępcę głównego inżyniera, skinął jej głową z uśmiechem. To nie był żaden geniusz, odpowiedziała wreszcie. To było słuchanie. Metal mówi, jeśli tylko zechcesz go usłyszeć. Mówi o naprężeniach, o zmęczeniu, o tym, jak chce się wyginać i kurczyć, gdy stygnie. Inżynierowie patrzyli na wykresy i równania. Ja patrzyłam na stal. W oddali rozległ się gwizd syreny oznaczającej zmianę. Nowa grupa robotników wlewała się przez bramy stoczni, a wśród nich coraz więcej kobiet. Efekt programu szkoleniowego, który Bessie pomogła stworzyć. Gdy statek Benjamin Warner zsunął się majestatycznie do wody, otoczony fontannami piany, Bessie poczuła, jak coś w jej sercu znajduje ukojenie. Niewidzialne zwycięstwa często są najtrwalsze, te zapisane nie w nagłówkach gazet, ale w cichej pewności dobrze wykonanej pracy. W głębi duszy wiedziała, że gdzieś na północnym Atlantyku, pośród wzburzonych fal i ryku wiatru, płynie statek, który nie pęknie, a na jego pokładzie ludzie, którzy wrócą do domu.